Mamy dzisiaj ciekawego gościa na składrze Ferrari w Maserati. Zaraz zadamy mu kilka pytań, bo właśnie skończył jazdę. Na gorąco, dwa słowa.
Rewelacja, ale nie testowaliśmy, jak to się mówi, żadnych V-Maxów, żadnych przyspieszeń. Natomiast samochód jest rewelacyjny do jazdy na drodze, nawet w takich warunkach jak dzisiaj, a szczególnie nierówności. Wybiera perfekt. Rzeczywiście auto na co dzień, naprawdę, tysiąc konna na co dzień auto.
Tu się zawsze dzieje sporo, także tak. Szymon Banaś jest z nami, odbył jazdę S F dziewięćdziesiąt, a za chwilę będziemy mieli okazję do przejechania się M C dwadzieścia. Sprawdźmy, czy dobrze wyglądasz. <laughs> Cześć Szymon w ogóle.
Hej.
Zróbmy jeszcze tak, żeby było widać. O. <laughs> Teraz widać, Szymon Banaś w La Squadra. Szymon, podobno jesteś tu dzisiaj chyba drugi raz. Więc no jak tam, jak, jakieś samochody, coś ciekawego dla ciebie? Z tym się chyba dosyć dobrze znasz.
Eee, no co?
Chociaż to jest G T dwa, to G T dwa chyba bardziej, prawda?
<laughs> Tak, G T dwa, tak. G T dwa, G T trójka, tak, z G T trójką.
No właśnie.
Ostatnim razem jak to byłem, to jeszcze stały Mon-, Monza, tak? Eee, była wtedy stacja.
No tak, tutaj się często line-up zmienia właśnie, żeby było ciekawie, co przyjeżdżasz, to po prostu coś, wiesz, coś ciekawego. Jak widzisz, dołączyła Alfa, Alpinka rajdowa, to jest bardzo ciekawy samochód, który brał w ogóle udział w rajdzie Maroka, który zresztą zwyciężył w siedemdziesiątym czwartym roku.
Alpinka. Tak.
Także to jest rzeczywiście, wiesz, prawilne auto rajdowe, które już na Silesia Ring też było, także samochody z tej kolekcji jeżdżą.
Jeżdżą.
Tak.
<laughs> Czy tak naprawdę, co jest dosyć e, chyba dużym ewenementem, nie miałem do czynienia nigdy z tym autem.
Z Alpine?
Nigdy.
No to to też przy jakiejś kolejnej okazji trzeba zmienić.
A sto dziesięć. Tak, tak, tak.
Bo to taka naprawdę fajna zabawa, no.
Podobno fenomenalny gokart.
no. Ale do dzisiaj wiemy, że jakby gwoździem programu, poza tym, że S F dziewięćdziesiąt, krótkie zapoznanie, to M C dwadzieścia, więc możemy spokojnie iść w stronę Maserati i tam już chyba czekają na...
Tak, tak. M C dwadzieścia.
Kolega Michał czeka na podpisanie papierów, no i wtedy mamy drogę wolną do tego, żeby, żeby się przejechać.
Jak najbardziej. A tu Zagato.
Zagato, tak. Te tylne lampy
Widać od razu. Tak, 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 tak. Ale z przodu też parę jest takich smaczków, które od razu można zobaczyć po tym.
też jest smaczków, tak, tak. Zdradzają. No.
Dobry, dobry dzikus.
Także, dobra, no to lecimy, lecimy do Maserati. Bardzo proszę.
Podpiszemy in blanco.
Czekaj, kluczyk też będziesz pokazywał, tak że to, to może, to, to, to może go wyjmę od razu z tego, żeby było
Kluczyk, no tak, no kluczyk się przyda do jazdy. Słuchaj, nie wyjmuj, no wiemy, że są po prostu <laughs> są chronione, żeby im się nic nie stało.
Także tak, formalnością musi być e, zadość się stać, dokładnie.
Zadość się stać?
Dziękuję Ci, że, że mnie wspomogłeś.
Oczywiście. Mam
Światełko sobie zapal.
Jest ładne światełko, nie musisz więcej.
doświadczenie już w tym.
Nie, jest teraz zbyt jasno. <laughs> Teraz jest nastrojowo. Czekajcie, jeszcze raz. Przekażmy jeszcze raz. Ja to wszystko puszczę z tymi brudami.
O.
Dobra, przekazujemy.
<laughs> Jest.
<laughs> Lecimy.
Tak jest. W podpisach mam doświadczenie duże.
Podpisujemy i tam już gdzieś M C dwadzieścia na nas czeka.
O. No dobrze to auto wygląda, bardzo dobrze.
Jakbyś specyfikował jaki kolor? Masz jakieś swoje taką paletę?
Żółty, ostatnio żółty, na włoskich żółty zdecydowanie.
Żółty. Czyli ten, który stoi na podziemiu, mhm. Będziesz go musiał zobaczyć z bliska, bo jest dosyć wyjątkowym żółtym. Takim też trójwarstwowym.
Wow.
No, naprawdę robi robotę. Michał, y, wsiadamy i jedziemy. No nie wiem, czy coś tutaj trzeba, chyba wszystko wiemy.
Nie, nie.
Szymon dosyć dobrze zna różne samochody.
Myślę, że sobie poradzę. <laughs> Jak jedynkę wrzucić wiem, <laughs> wsteczny też, hamulec, gaz, ogarniemy.
Dokładnie.
Resztę w praniu wyjdzie, <laughs> jak to się mówi. Dzięki raz jeszcze, do zobaczenia. Kolosalną różnicę w wykończeniu, no.
Co w wykończeniu, no. Tu jest taki minimalizm bardzo, nie? Tu jest tak...
Ale w ogóle wreszcie te materiały. Fakt, że ja miałem tylko do czynienia oczywiście z Gran Turismo i trochę z Quattroporte, ale no jest znacząca różnica. Po prostu i to od razu na pierwszy rzut oka.
Jest pan bardzo elegancki, także jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, wszystko elegancko.
Tak, jest dobrze? Jest dobrze? Tak. Pamiętaj, musisz robić tak, żeby jak zrobisz zdjęcie, to żeby wiedziała, co straciła, nie? <laughs> Takie musi być. Tego.
A jak?
Dobra, bo się... Yy, stand to start stop, dobra, mamy.
Start stopik.
Okej. No dobra. Co tu mamy?
Zaakceptować.
O, jaki ładny tablecik. No, ale oczywiście te łopatki to robią robotę niesamowitą.
Ładny.
Uwielbiam łopatki, które są zamontowane do... One naprawdę...
Okej, okej, okej.
One mają wyczuwalny taki ten skok, pyk.
Tak, tak, tak.
Naprawdę możesz... Oczywiście ja już nie mówię o tym, że niektórzy ją tak szarpią, to po prostu zwyczajnie klepnąć nią, ale fajne.
Jasne. To, do, to dobrze wygląda na filmach.
Tak, ale fajnie, po prostu uwielbiam je i że one są takie wielkie, bo te na kierownicy tylko są małe, a tu jest naprawdę ten, o, kręcąc właśnie w ten sposób zawsze, czy ostatnim palcem, czy pierwszym z dołu, zawsze można.
<laughs> Tak. Miejsce na to, nie? Mhm. Mhm, mhm.
No dobra, co możemy jechać.
Dobra, możemy ruszać.
On jest chyba w standardowym trybie, jak się nie mylę, nie?
On jest standardowym, czekaj, tu jest tak, G T, to to jest standard, dokładnie.
Bo tu widzę tak, dobra, G T jesteśmy, dobra, to jesteśmy w trybie G T. No i właśnie mówię, to wykończenie robi robotę. Podoba mi się.
No, trochę nas widać.
Troszkę nas widać.
Machamy, machamy. <laughs> Na Alpince się jeszcze odbijemy.
A tu chyba nawet lepiej, bo tu będzie ciemno w środku.
Tak, właśnie o to chodzi, no.
No dobra, Szymon, no to jeszcze raz w takim razie. Yy, teraz już możemy chwilę porozmawiać. Mam dla ciebie kilka pytań.
Tak.
Yy, same zaskakujące.
Śmiało.
<laughs> Słuchaj, pierwsze, które zawsze trzeba zadać takiemu komuś jak ty, który kocha samochody, jakiś update garażowy, jakieś historie, których jeszcze może nikt nie słyszał, a warto byłoby opowiedzieć.
Taki najświeższy, najświeższy, no to co, jest, na ten moment zostało w garażu Ferrari oczywiście, bo z tym samochodem nie mam zamiaru się rozstawać, co zresztą wiele opiście, tak, o tym, o tym już wspominałem parokrotnie, że to jest samochód, który uwielbiam.
Mówisz o Piście, prawda?
S V J się ze mną pożegnał, ale to tylko dlatego, że będzie, będą kolejne dwa Lambo. O jednym powiem, o drugim nie. To jedno to będzie Huracan S sto, które już dosłownie za, za kilka, myślę, tygodni zagości w garażu. Będzie też Mercedes A M G G T Black Series, to jest na sto procent.
U.
Możliwe, że jeszcze w tym roku.
Jakie kolory obu samochodów?
Mercedes będzie pomarańczowy, tak jak wychodził w kolorze tej tak zwanym kolorze komunikacyjnym.
Okej. Barwy, tak, tak, tak. Komunikacyjnym, tak, jest.
A, a Lambo, no cóż, Lambo będzie czarne, jeżeli chodzi o Huracana, także
Jakimi kierujesz się kryteriami w doborze samochodów, tak? Co powoduje, że coś wypada, coś przychodzi? Był taki czas, że gdzieś tam ludzie mówili, że często zmieniasz te samochody. Z czego to wynikało, a z czego to teraz wynika?
bardzo często.
Bo z tego, co słyszałem, to trochę coś tam, coś się zmieniło.
Dużo, dużo się zmieniło, tak. Ja wcześniej jak wybierałem samochody, no nie ukrywam, że e, liczyłem bardzo mocno każdą, bym powiedział, złotówkę i co za tą złotówkę dostanę. Nie lubię tego powiedzenia, ale value for the money. No i chciałem, żeby samochód był możliwie najnowszy, najszybszy, żeby był naj, naj, naj. Przez co skupiałem się przede wszystkim na cyferkach, czyli jak ten samochód przyspiesza, jak on jeździ, jak on hamuje, co on robi, co on może mi, że tak powiem, dać. No i to było takie skupianie się na stricte performance'ie. Nie mówię, że to było złe, tylko to było trochę okrojone. Ja tylko się na tym, że tak powiem, fokusowałem. Kończyło się to tym, że samochód odbierałem, jeździłem. Oczywiście wiadomo, że ja niewiele jeżdżę, ale mimo wszystko gdzieś tam ten samochód bardzo szybko mi się nudził, to znaczy do tego przyspieszenia się przyzwyczajałem, do hamowania się przyzwyczajałem i zaczynało brakować tego czegoś, więc co robiłem? Zaczynałem szukać kolejnego auta, żeby znowu coś znaleźć, prawda? Coś nowszego, coś lepszego.
Jasne.
Tylko że znowu to nowsze, lepsze okazywało się, owszem, troszkę szybsze, czasem troszkę gdzieś tam inne, niekoniecznie nawet szybsze, ale znowu kupowałem auto tylko pod względem cyferek.
Dopiero, dopiero, naprawdę dopiero jak kupiłem e, dziewięćset jedenaście G T trzy, które było samochodem wolniejszym, które było samochodem słabszym niż poprzednie, czyli niż w tym wypadku wcześniejsze Audi R osiem i Mercedes A M G G T R, to dopiero skumałem, że nie o to w tym wszystkim chodzi, bo G T trójka miała wolnosący silnik kręcący się do dziewięciu tysięcy prawie obrotów, miało, mocy miało, można powiedzieć, zaledwie pięćset koni, co w stosunku do R osiem, gdzie tam miałem sześćset czterdzieści i tak dalej.
Tak jest. Tak. Ale emocje.
Ale pojawiło się zupełnie coś innego, ten taki fun factor, gdzie ja naprawdę tym autem się bawiłem i ja z tego auta czułem niesamowitą satysfakcję z prowadzenia.
Tak.
Miałem teraz Taycana, to te auta elektryczne zmiatają po prostu te auta spalinowe.
Tak. Tak.
I dokładnie chodzi o coś innego, o to, jak to auto zmienia biegi, jak ono brzmi, jak ono hamuje, jak ono się składa w zakręty, jaki on po prostu daje ci taki, jaki, jaki daje fun z jazdy i jaką przyjemność. Czy ty po prostu, jak to się mówi, cieszysz się, że do tego samochodu wracasz.
Kolejne pytanie z zupełnie innej beczki. Czy dajesz się przejechać żonie?
Tak, tak, tak.
Samochodami?
Można powiedzieć, że to jest, <laughs> tak, to jest jedyna...
Ale tymi... Nie Skodę, nie pytam o Skodę.
No właśnie i to jest, i to jest fenomen, że to jest jedyna w sumie osoba, która tymi autami jeździła.
<laughs> Tak. Okej.
Czyli nawet pistą, gdzieś tam wrzucałem kiedyś nawet filmiki, jak żeśmy wracali z hotelu, ej, nie z hotelu, tylko z um, kina, i że ona jechała tą pistą.
Tak. Okej.
Oczywiście okraszałem to żartobliwym, głup-, głupkowatym komentarzem, że jeszcze żyjemy. No ale tak, ona jeździ tymi autami. Właśnie dlaczego pista? Dopiero jak się tym przejedziesz, poczujesz to, to dopiero rozumiesz, że Ferrari wcale nie chce być najszybsze, Ferrari wcale nie chce najszybciej, najlepiej hamować i tak dalej. Ferrari chce to robić w taki sposób, żeby ci to po prostu sprawiało ultra wielką przyjemność. I rzeczywiście tak jest. W piście ja uważam, że to jest mój najlepszy samochód, który miałem, jaki mam. I no, nie mam zamiaru się go pozbywać, co zresztą jak na mnie to jest to, że samochód u mnie już jest rok ponad, no to już jest wyczyn.
To mówi samo za siebie, prawda?
To mówi samo za siebie i ci, którzy mnie znają, wiedzą doskonale, z czym to się wiąże. A pista w tej chwili to już jest rok i cztery miesiące i tak jak powiedziałem, nie mam zamiaru nic z nią robić pod tym względem, żeby się jej pozbywać.
To teraz takie pytanie, bo też jesteś kojarzony raczej głównie z nowymi samochodami, o takich rozmawiamy. Natomiast czy masz jakiś taki samochód z plakatu, wiesz, jesteś małym chłopcem i no są pewnie jakieś tam lata dziewięćdziesiąte. E, czy myślisz o czymś takim? Coś takiego gdzieś zagości w którymś momencie?
Chciałbym, bardzo bym chciał, tylko że no jest jeden drastyczny problem. To jest, to jest trochę problem z moim podejściem. Ja uwielbiam pedantycznie utrzymane auta.
Okej.
Ciężko jest teraz znaleźć ten model, o który, który mi wchodzi po głowie w takim stanie. A chodzi?
Zdradzisz nam, o co chodzi?
Zdradzę, bo to jest tak naprawdę samochód, który ja miałem pierwszy, pierwszą gazetę, którą mi ojciec kupił motoryzacyjną, tam był plakat dwustronny, z jednej strony było Ferrari pięćset pięćdziesiąt Maranello. Tak, to były, to, to były tamte, to były tamte czasy i, i generalnie, no powiem szczerze, zrobiło na mnie wrażenie niesamowite to Ferrari.
Tak, tak, tak.
Ja potem sobie, że tak powiem, utrwaliłem ten obraz tego Ferrari poprzez film Bad Boys, ale to już tą drugą część.
Mhm. Jasne.
I co? V dwanaście z manualną skrzynią z Open Gate'em.
Jasne. Jasne.
Ale to już było właśnie z tych jakby, może, no wiadomo, że nie nowych, ale tych nowszych Ferrari, bo oczywiście mamy jeszcze wcześniej przecież te Testarossę, pięćset dwanaście T R i tak dalej, ale jednak to Maranello z tym długim przodem i tak dalej, no zrobiło na mnie to niesamowite wrażenie i takie auto bym chciał.
Tak. Tak.
Powiem szczerze, w zeszłym roku oglądałem kilka sztuk, ale ciężko jest znaleźć auto z przebiegiem poniżej tam dziesięć tysięcy kilometrów w takim stanie, w jakim ja bym chciał, bo nawet mi się to dyskutowali jeszcze na przejażdżce e, właśnie S F dziewięćdziesiąt, że żeby zachować jego taką naprawdę wartość, no to trzeba by skorzystać ze wszystkich części z Ferrari Classiche, a to wiadomo, że generuje dodatkowe kolosalne koszty, no bo ja bym jednak chciał to zrobić i nawet bym te koszty przełknął, tylko żeby znaleźć właściwą bazę.
Tak. Jasne. Jasne.
Tu jest jakby sedno, czyli dobry konfig, dobry kolor, dobry stan, niski przebieg, to wszystko składa się na takie, jakby tych czynników zmiennych jest tak wiele, a samochodów jest tak mało.
Tak. Bo jest takie bardzo ważne pytanie, które muszę zadać. Jak to jest z tym aluminium? Bo ty jesteś... E, no, siedzisz w tym temacie bardzo mocno. Pomalujesz czy nie pomalujesz?
Tak mówią, pomalować, czy pomalujesz, czy nie, to nie wiem.
Tak.
Podobno się da, ale ja z innej strony, z innej beczki to ugryzę. Na pewno pospawasz, bo ja na tym się bardzo dobrze znam, na spawaniu. Aluminium to to się na pewno da zrobić.
To teraz słuchajcie co, na chwilę wyłączę kamerę, żeby Szymon miał trochę frajdy z, z obcowania z M C dwadzieścia, którą zresztą zabiera na weekend, więc ma jeszcze sporo czasu, właśnie.
Ale ja będę miał, ja będę miał cztery dni prawie.
A, no to, o, o czym ja to w ogóle mówię? <laughs> No to co, tak czy siak możemy zredukować i pokazać, że sto czterdzieści osiem.
Ja tu będę... Ale to, to chyba to już bardziej trzeba, wiesz, to zgrzane, to trzeba, jaki jest ten tryb Corsa?
No tak, tak.
Jeszcze dalej? Jest Corsa, dobra.
Teraz jest, no, od razu. Przestawił się tutaj wyświetlacz.
Ale miejsce mamy. No, ale niestety <laughs> miejsce jest ograniczone.
Jest ograniczone.
<laughs> A sto czterdzieści to sto czterdzieści, więc <laughs> nie możemy za bardzo, jak to się mówi, poszaleć w tym wypadku.
No wiadomo o co chodzi. Wiadomo o co chodzi. Ale przyjemnie zagadał. Jak w ogóle pierwsze wrażenia z,
Tak, ale możemy, możemy sobie zwolnić trochę, bo nikomu nie będziemy przeszkadzać.
z M C dwadzieścia?
Teraz. No bardzo fajne i bardzo fajnie gada. Tylko teraz czekaj, jeszcze raz. I mamy <laughs> koniec. <laughs> Na tyle wystarcza przepisów w Polsce niestety, także. Ale reakcja na gaz jest bardzo, bardzo przyjemna i bardzo szybka, pomimo tego, że to jest silnik uturbiony.
No, przyjemne, prawda? Tak. Tak.
To można się zaskoczyć pozytywnie jak najbardziej.
Widać, że tutaj e, Ferrari maczało chyba w tym palce i to nie jeden, że tak powiem. E, po czym to widać po tym, jak silniki reagują, pomimo turbosprężarek reagują rewelacyjnie na gaz, tak jakby były silnikami wolnossącymi.
Tak. Otóż to.
I to tak samo teraz mamy, nie musimy czekać na nic, od razu jest kopnięcie i, i czuć, że ten silnik się rozkręca niesamowicie. Nie.
No i cóż. Wracamy do bazy. Pierwsze kilometry zrobione. Teraz będzie czas na dużo więcej kilometrów.
Bardzo przyjemne auto. Oj, się nie mogę już doczekać.
Chłopaki chyba już <laughs> zobaczyli, że jest Szymon.
<laughs> Tak.
No dobra. To bardzo dziękuję za rozmowę, za przejażdżkę i dobrej zabawy przez cały weekend.
To ja dziękuję za dzisiaj. Oj, będzie.
Super.
Z pewnością będzie.
To wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Dzięki.